Kochani, właśnie jadę rowerem i pomyślałam sobie taką rzecz. Nigdy się nawet nad tym nie zastanawiałam. Właśnie przed chwilą mi to przyszło, że jak wyruszymy ze swojego punktu, w którym jesteśmy, gdziekolwiek byśmy wyruszyli, w którąkolwiek stronę, czy byśmy to się y, przemieszczali pociągiem, samolotem, autobusem, na piechotę, rowerkiem, czymkolwiek, to nasza droga tak naprawdę się nigdy nie skończy, tak? Dotrzemy do celu, który sobie wytyczymy, powiedzmy, jedziemy z Wrocławia do Warszawy, czy z Warszawy do Gdańska, bo tam zatrzymaliśmy się, ale w tym Gdańsku, czy w tej Warszawie, jeżeli wyruszymy w którąkolwiek stronę, wsiądziemy w jakikolwiek pojazd, to znowu możemy jechać. Czyli nasze życie jest taką wędrówką niekończącą się, tak? Dlaczego właśnie my tak osadzamy się w jednym miejscu, siedzimy jak gdyby w jednym punkcie. Czekam chwileczkę. Właśnie siedzimy w jednym miejscu i wydaje nam się, że to już jest to miejsce, ten czas, ten punkt i my już nie, nie idziemy nigdzie, nie musimy iść nigdzie, nie podążamy nigdzie, nie planujemy się przemieszczać i nawet nas nie ciekawi, co jest sto kilometrów czy nawet trzydzieści od naszego domu. No bo właśnie, bo ograniczyliśmy sobie swój umysł, myślimy, że to jest to, tu, teraz i koniec i, i na tym się kończy. Jest tak wiele dróg, którymi możemy iść. To nie jest jedyna droga, którą obraliśmy w życiu. My możemy zmieniać co chwileczkę tę drogę, tak? Tak jak ja sobie tu jadę, co chwilę, co pięć minut, co minutę. Jeżeli jedziemy, możesz skręcić, zboczyć, przejść na przełaj, wejść w trawę, wejść w zboże, zatrzymać się przy drzewie, usiąść przy kwiatach. Cokolwiek y, zrobimy, to jest nasza droga. Y, na czymkolwiek zawiesimy wzrok, to jest nasze. Żeby tu dwadzieścia osób w tej chwili przechodziło, to każda zatrzyma wzrok na czymś innym, tak? Ja tutaj sobie stanęłam. Ktoś inny stanie dalej. Ktoś zwróci uwagę na słoneczko, jeszcze ktoś inny na wysokie drzewa, następna osoba na śpiew ptaków. Zobaczcie, kochani, ile jest dróg. No niesamowita ilość. Jest jedna osoba, a dróg nie da się ich policzyć.
E, więc bądźmy takimi wędrowniczkami w naszym życiu. Mimo iż że siedzimy na jednym miejscu, kochani, co nam się wydaje, że to jest nasz dom, nasze miasto i stąd się już nie wyprowadzimy do końca życia. Niech tak będzie, ale w naszym umyśle jest tyle dróg i, i uwierzcie, nie trzeba się ruszać nawet ze swojej kanapy, żeby zacząć podróże. Tak, zacznijmy podróżować poprzez naszą duszę. Ona cudowne zna kraje, miejsca. Ona nas poprowadzi tam, gdzie trzeba. Ona nam pokaże to, co trzeba. Dokładnie to, o czym marzymy, tak? Bez naszego wysiłku. Tylko pozwólmy jej, aby to mogła zrobić. Gdzie jest teraz twoja dusza? Czym jest napełnione w tej chwili twoje serce? Zaglądnij tam, zapytaj się, a potem sobie sam odpowiedz przed sobą. W jakim ty jesteś miejscu? I czy chcesz być w nim przez cały czas? Czy chcesz ruszyć wędrówkę w nieznane? Kocham cię. Całuski, buziaczki. A ja sobie idę wędrować dalej.